Siemanko, witam w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj tak na szybko chciałbym Ci powiedzieć o pewnych swoich przemyśleniach. Złapałem się na tym, że zacząłem szukać jakby technik, tajemnic, jakichś złotych strzałów, dzięki którym mój kurs zacznie się sprzedawać lepiej i dzięki czemu moja sprzedaż drastycznie wzrośnie. Próbowałem zmieniać ustawienia w reklamie. Skupiałem się tak naprawdę na mało istotnych elementach, jednak stosunkowo niedawno doszedłem do tego, że najważniejsze jest dopracowanie lejka sprzedażowego, tak? To znaczy zawsze jest coś, co można w naszym lejku poprawić, zawsze jest coś, co można w naszym lejku zoptymalizować i dzięki temu zwiększyć sprzedaż naszych produktów cyfrowych, ale fizycznych, nieważne. Jeśli zajmujesz się sprzedażą w internecie, przestań szukać mega tipów sprzedażowych, jakichś haków, growth hackingu. Nie. Najważniejsza jest optymalizacja lejka, dopracowanie, tak? Dopracowanie naszego lejka sprzedażowego, ponieważ jeśli powiedzmy płacisz dużo na zapis na webinar, jeśli masz lejek oparty na zapisie na rozmowę telefoniczną i dopiero z rozmowy telefonicznej sprzedajesz produkt high ticket, pamiętaj, że najważniejsza jest właśnie optymalizacja tego lejka, ponieważ drogi koszt zapisu, drogi koszt pozyskania klienta, słaba konwersja, niski ROAS zawsze jest spowodowany jakimś wąskim gardłem na którymś z etapów lejka sprzedażowego. W związku z tym, jeśli potrafisz zlokalizować, gdzie jest to wąskie gardło i jakby je udrożnić, wtedy pojawi się sprzedaż i jakby parametry już KPI ci się zaczną spinać. Więc to jest taka moja rozkminka na dziś. Jeśli chcesz więcej tego typu przemyśleń osoby, która prowadzi biznes internetowy już od ponad 8 lat, prawie 9, śmiało zostaw suba. Na bieżąco będę tutaj publikował nowe materiały. Pozdrawiam, cześć.